Witaj. Dobra robota!
Witam bardzo serdecznie w trzecim odcinku z symulacji kampanii na nieoficjalnym patchu i na update'cie Overlords. Trzecia misja, trzecia misja, już sobie tu patrzę, bo mam przygotowaną na drugim ekranie, sobie tu ustawiłem, co mam ustawić. Mapę, to wiem, która to mapa, tylko nie pamiętam, na ilu ona była. Ale na pewno na kilka postaci. Czy ona nie była na ośmiu przypadkiem? Dobra, ewidentnie ona chyba była na ośmiu. To była ta mapa. I teraz tak, ja jestem w tym miejscu, ze mną jest Ryszard, który jest w tym miejscu i bijemy się kontra dwóch kalifów.
Dobra robota!
I niebieski kalif był tam i żółty kalif był tu. Tak wyglądała trzecia misja i jest tutaj po dziesięć tysięcy. O, i tak wyglądała trzecia misja, dobrze. Wszystko ustawione, no to zabieramy się, a jeszcze tylko sojusze, oczywiście. Dobrze, więc rozpoczynamy misję numer trzy. To już myślę, że troszkę będzie trzeba więcej pobudować. Tu mają dziesięć tysięcy, więc to już będzie, myślę, że coś ciekawszego niż te dwa ostatnie odcinki.
Nie można tutaj tego zbudować. Twoja popularność spada.
Sobie coś pobudujemy więcej. No wiem, że moja popularność spada, jak zawsze przecież.
Tak? Już tam zmierzamy.
Dobra, czy ja tu mam... Ryszard, to moje kamieniołomy, proszę cię. W sensie moje kamienie, zostaw tam mi miejsce, co?
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Nie bądź wredny. Okej, czy ja mogę tu z góry być atakowany? Mogę być z góry atakowany, to ja sobie jakąś wieżę tam walnę. Ryszard, będziesz mnie bronił tu z dołu, nie? Ja ci zaufam. Dobra, czy wy się zmieścicie tu w ogóle? Powinniście. Jakąś wieżyczkę sobie damy. Myślę, że będę... Może, czy ja bym chciał robić tu kuszników? Coś mi się przyda kuszników. Kuszników nigdy za mało.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika. Kmieć jest już w drodze. Twoja popularność rośnie.
Cieszę się, że rośnie, super. Tego nie będę potrzebował.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
W sumie drewno do, od razu dokupię.
Dorobimy więcej.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Jeszcze jeden domek damy, to posprzedajemy. To posprzedajemy.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Tego też jeszcze nie potrzeba, tego również. Dobra. Dam wam tu zbrojownię. Tu sobie dam gdzieś koszary, tu damy obóz najemników. Proszę mi tu nie biegać.
Łucznicy w gotowości. Ruszamy natychmiast.
Mangonele chyba jednak nie, wolę chyba to.
Wasza łaskawość? Jak?
Wiadomość od lwiego serca.
Co już krzyczysz?
Zaczyna nam brakować następujących towarów. Czy możesz je dostarczyć?
Czy ty... A skąd ja ci wezmę? Dobra, Ryszard, znaj moje dobre serce. Masz.
Wiadomość od lwiego serca.
Twoja karawana z zaopatrzeniem przybyła.
No proszę bardzo.
Dziękuję ci, mój lordzie.
Uwaga!
Potrzeba nam bro...
Wiadomość od lwiego serca.
Zaczyna nam brakować następujących towarów.
O, i tak nie będziemy, Ryszard.
Czy możesz je dostarczyć?
Dobra, drewno jeszcze mogę. Drewno masz szczęście, to mogę ci dać. Myślę, że dam prędkość na dziewięćdziesiąt.
Wiadomość od lwiego serca.
Zaczyna nam brakować następujących towarów.
Ty, Ryszard, ale bez przegięć, co?
Czy możesz je dostarczyć?
Wiadomość od lwiego serca.
Zaczyna nam brakować następujących towarów. Czy możesz je dostarczyć?
Ty, ale tak na serio?
Jesteśmy atakowani.
Gdzie jesteśmy atakowani?
Wiadomość od lwiego serca.
Why?
Zaczyna nam brakować następujących towarów. Czy możesz je dostarczyć?
Aha.
Budyn...
Wiadomość od kalifa.
A to nie moje, dobra. To mój był tylko. No jak wy bronicie? Czy to od Ryszarda od dołu jakoś przeszło? Co to ma znaczyć? Halo?
Uwaga! Na rozkaz! Szybki marsz!
Jak śmiesz, kalif, zemszczy się.
Uwaga!
Potrzeba nam broni, sir.
Ser. Naprzód!
No proszę mi tu trafiać ładnie.
Służę, panie. Pikinierzy!
Dobra, Ryszard, ale ty ugasisz te swoje kamieniołomy, bo ja teraz swoich nie mogę dostawić tam. Czy ty możesz? Możesz pomóc? I ugasić?
Przygotować piki.
الحصان سريع، خيولنا جاهزة. اركب مثل الريح. الفرس تعدو.
Co rozkażesz, ser?
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Jesteśmy atakowani.
To idzie jakiś pierwszy atak, czy co? Chyba nie.
Pozdrawiamy cię!
Dobra, ja myślę, że chyba się zajmę tym na górze. Tego na dole zostawię może Ryszardowi. Więc zaraz sobie się tam przejdę.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Uwaga!
Rekrutów, jasne.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Na ramię broń!
Dobra, dam prędkość na sto pięćdziesiąt, chyba nic mi się nie stanie.
Wasza łaskawość? Wasza łaskawość? Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Dobra, Ryszard, w ogóle zobaczcie, ile tu smolnych rowów jest w tym zamku. Okej, idzie atak na mnie, to idealny moment na to, żebym ja zaraz też zaatakował.
Na rozkaz!
Balista tarcza przygotowana.
Teraz tam przemieszczę swoje jednostki.
Uwaga!
Potrzeba nam broni, ser.
Ser. Naprzód!
Balista ustawiona na tarcza przygotowana.
Na ramię broń!
الشفرة حادة. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. المسيرة طويلة.
Okej, Ryszard też atakuje. Bardzo dobrze, Ryszard, atakuj żółtego. Liczę, że ty sobie z nim poradzisz.
Balista ustawiona, tarcza przygotowana.
Gotowi do boju, ser.
Okej, tu balista będzie miała na mnie zasięg, muszę podejść bliżej.
Na pozycjach.
Balista ustawiona, tarcza przygotowana. نحن مستعدون.
Asasyni też chodźcie do mnie. Okej, są dwie balisty, okej, czyli muszę w miarę blisko podjechać.
Balista ustawiona na pozycji.
Uwaga!
Okej, zniszczcie tą balistę, nice.
Na rozkaz!
Balista ustawiona, tarcza przygotowana. Balista ustawiona, tarcza przygotowana.
O nie, asasyni, akurat jak musiałem ruszyć.
Balista tarcza przygotowana.
Dobra, muszę podjechać jeszcze bliżej, żeby tą balistę wyniszczyć, żeby być w zasięgu. Dobra, jestem, okej.
Balista ustawiona na pozycji.
Kalif, wybaczysz, że cię podpalę.
Naciągnąć przeciwnik.
Okej, nie wiem jakim cudem to poszło, jak strzelałem. Okej, może tak być, jasne, żaden problem. Co to za zbrojny tam robi? Ty, Ryszard, ty idziesz mi pomóc, czy o co chodzi?
Dobra, w międzyczasie dokupię kuszników jeszcze na drugiego.
Uwaga!
Potrzeba nam nowych rekrutów.
Ryszard, w razie co wspomogę cię, jakbyś coś potrzebował.
Nami dobry, sir. Wyruszamy!
الشفرة حادة.
Na pozycjach.
الأفعى تتحرك. المسيرة طويلة.
Okej, dobra, wypalony. Łuczników coraz mniej. Podchodzi jeszcze tymi łucznikami bardzo dobrze dla mnie. Zaraz może jeszcze bym spróbował podjechać tam dalej.
Balista tarcza przygotowana.
Uwaga!
Żeby nadal być tam w zasięgu. Żeby mieć tą balistę i tą w zasięgu. Dobra, ale żeby też wybijać tamte jednostki.
Na rozkaz!
Balista ustawia tarcza przygotowana.
Okej, asasyni, rozwalicie bramę. Dobra.
مهمة.
Wiadomość od kalifa.
O, to rozwaliliście? Zapomniałem.
سيموتون.
To zapomniałem o takich pułapkach, że to w ogóle wilcze doły będą jeszcze tak w takiej ilości.
Wiadomość od kalifa.
الشفرة حادة. مهمة سهلة.
Okej, tam jeszcze kolejne były.
روحي متعطشة.
Okej, sporo mają tutaj tych wilczych dołów, nie powiem.
كالريح. نحن مستعدون بسهولة.
Dobra, jeszcze przy, przypadkiem został podpalony po raz drugi.
هدفنا سيموتون. سنقوم.
Wiadomość od kalifa.
Okay, dobra, jak tylko to się tam ugasi, to wbijamy asasynami i pokonujemy jednego. I zaraz z góry zaatakujemy. O, Ryszard pięknie tu porozwalał. Dobra, no to easy. Easy peasy. Dobra, czy już mogę wchodzić?
روحي متعطشة. لن تسمع شيئا.
Tam jeszcze gościu z olejem.
نحن مستعدون. هدفنا مهمة سهلة.
Muszę go wybejtować.
بسهولة.
No o ty!
على استعداد.
Nie wyla. O dobra. No, ogień znowu.
Na ramię broń!
Balista tarcza przygotowana.
الشفرة حادة. النوم روحي متعطشة. أنشئ الانتقام.
Wiadomość od kalifa.
Nie pokazałem ci jeszcze wszystkiego, niewierny! Tarcza przygotowana.
Ruszać się!
Dobra, podchodzimy. To powinno w sumie wystarczyć raczej.
هدفنا
Wiadomość od lwiego serca.
Dobra robota, mój lordzie. Nasza królewska mość jest pod wrażeniem twoich osiągnięć.
A dzięki, dzięki, Rysiu.
Na pozycjach.
Balista ustawia tarcza przygotowana.
Rysiu, może też byś zaatakował? Masz drewno, jasne, proszę bardzo, ale zaatakujesz?
Wiadomość od lwiego serca.
Zaczyna nam brakować następujących towarów.
Kuszę też masz, jasne.
Czy możesz je dostarczyć?
Znowu, jasne, oczywiście, a zaatakujesz?
Balista tarcza przy...
Wiadomość od lwiego serca.
Zaczyna nam brakować następujących towarów.
No ale czy zaatakujesz, ja się pytałem.
Czy możesz je dostarczyć?
Balista ustawiona na kon...
Wiadomość od lwiego serca.
Zaczyna nam brakować następujących towarów. Czy możesz je dostarczyć?
Dobra, my się chyba nie dogadamy. No Rysiu, ty ewidentnie nie chcesz ze mną zaatakować.
Wiadomość od lwiego serca.
Mam ważniejsze rzeczy do zrobienia, mój panie. Zostawię ten honor tobie.
O.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Może i jest Overlords, wszystko tu zostało ulepszone, ale jedna rzecz się nie zmieni i
Wiadomość od lwiego serca.
Zaczyna nam brakować następujących towarów.
tak mi nie pomogą.
Czy możesz je dostarczyć?
Balista tarcza przygotowana.
Wiadomość od lwiego serca.
Dobra, jeszcze coś tam zostało?
Mam ważniejsze rzeczy do zrobienia, mój panie. Zostawię ten honor tobie.
Dobra, przejmijcie bramę.
Wiadomość od kalifa.
No. No dobra, dali radę. Nice. No to misja trzecia zrobiona.
Wiadomość od kalifa.
To domyślam się, Kalif, że jeszcze ciebie zobaczę tu na pewno wiele razy. Okej. Czyli misja trzecia zrobiona. No ta misja już była troszkę dłuższa, tu można było coś więcej zobaczyć. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. W następnym odcinku lecimy z misją czwartą. Więc to by było na tyle. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No i widzimy się w kolejnych odcinkach już niedługo. Trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie.